Film powstał według scenariusza Jerzego Andrzejewskiego i Jerzego Skolimowskiego. Ale ten film ma, czy raczej ten scenariusz ma pewną prehistorię, ponieważ jeszcze przed 1946 rokiem Andrzejewski otrzymał od jakiegoś anonimowego korespondenta notatki autobiograficzne, które mówiły o miłości młodziutkich powstańców roku 1944. Miłości niezrealizowanej, miłości ludzi zbyt nieśmiałych, by mogli w tych czasach zająć się wyłącznie sobą i swoimi uczuciami. Andrzejewski chciał wtedy sam rozwinąć ten pomysł i wymyślił dla filmu tytuł Niewinni czarodzieje. Skąd ten tytuł pochodzi? O tym powiem za chwilę, choć przypuszczam, że Państwo, bądź co bądź studiujący w szkole Mickiewicza, powinni wiedzieć. W 1959 roku Andrzejewski do spółki z Wajdą postanowili wrócić do tego pomysłu, ale już nie do roku 1944, postanowili przenieść tę miłosną historię w czasy współczesne. Oczywiście siłą rzeczy musiała to wobec tego być inna historia i opowiadać o innych ludziach niż młodzi powstańcy z tak zwanego pokolenia Kolumbów. Wobec tego postanowiono jako znawcę tego środowiska doprosić Jerzego Skolimowskiego. Skolimowski był wtedy poetą, kinem nie interesował się w ogóle, pasjonował się jazzem i boksem i właśnie te elementy znalazły się potem w filmie Niewinni czarodzieje i w gruncie rzeczy on był najbardziej osobą odpowiedzialną za ostateczny kształt scenariusza. Sam zagrał w filmie rolę boksera, wpadł na tę koncepcję Wajda, który, rozmawiając z młodym scenarzystą, doszedł do wniosku, że może mu tego rodzaju rolę powierzyć. Kiedy zobaczył go na planie, w działaniu, sam doradził mu zdawanie do szkoły filmowej. Skolimowski uczynił to i, jak Państwo wiecie, z powodzeniem tę szkołę ukończył, zadebiutował i jego kariera zarówno krajowa, jak i zagraniczna wspaniale się rozwinęła. Film trafił do produkcji bez przeszkód, co nie znaczy, że potem trafił bez przeszkód na ekrany, o czym za chwilę powiem. Ale jak mówię, ważny jest ten wątek związany z tytułem. Mianowicie, Niewinni czarodzieje to fraza, która pochodzi z pierwszej części Dziadów, Dziady widowisko. I pozwolę sobie ten fragment odczytać Państwu, ponieważ on stwarza jak gdyby kontekst dla lektury tego filmu. Witajże, ma jaskinio, na wieki zamknięty, nauczmy się więźniami stać się z własnej chęci. Czyż nie znajdziem zatrudnień? Mędrce dawnych wieków zamykali się szukać skarbów albo leków i trucizn. My niewinni młodzi czarodzieje, szukajmy ich, by otruć własne swe nadzieje. I właśnie ten fragment od mędrce dawnych wieków do otruć własne swoje nadzieje jest w pewnym momencie zacytowany w filmie. Ale jeszcze nieco pozwolę sobie przytoczyć ten cytat w bardziej obszernym wersji. A jeśli do grobu wstęp wiarą zawarty, pochowajmy swą duszę za życia w te karty. Można pięknie zmartwychwstać i po takim zgonie i przez ten grób jest droga na Elizu błonie. Zamieszkałem wśród cieniów zmyślonego świata, nudnej rzeczywistości narodzi się strata. Cieniów? Niegdyś nie było między ziemską bracią takich cieniów śmiertelną więzionych postacią. Dusze ich wzięły bytność z poetów wyroku, kształty odlanaż tylko z pięknych słów o ochłoku. Nie mogę przyrodzenia tą myślą obrażać, nie mogę bluźnić twórcy i siebie znieważać. W przyrodzeniu powszechnej ciał i dusz ojczyźnie wszystkie stworzenia mają swe istoty bliźnie. Każdy promień, głos każdy z podobnym spojony, harmonią ogłasza przez farby i tony. Pyłek każdy błądzący wśród istot ogromu padnie w końcu na serce bliźniego atomu. A tylko serce czułe z dozgonną tęsknotą w rodzinie tworów jedno ma zostać sierotą. Twórca mi dał to serce, choć w codziennym tłumie nikt poznać go nie może, bo nikt nie rozumie. Jest i musi być kędyś, choć na krańcach świata, ktoś, co do mnie myślami wzajemnymi wzlata. Proszę Państwa, można by jeszcze tak długo, ponieważ ten kontekst rzutuje jednak mocno na film. Niemniej, ponieważ czas jednak nasz jest do pewnego stopnia ograniczony, to już nie będę cytowała dalej, wyręczając się Mickiewiczem. Proszę Państwa, Wajda początkowo chciał powierzyć tę rolę młodym bardzo wykonawcom. Teresie Tuszyńskiej, która zagrała w Do widzenia do jutra, i Andrzejowi Nowakowskiemu. Ale Przyglądając się scenariuszowi i finezyjnemu dialogowi, doszedł do wniosku, że musi mieć jednak przynajmniej jednego aktora doskonale doświadczonego. Wybrał w tym celu Tadeusza Łomnickiego, ufarbował go na blond i on zagrał główną rolę męską, podczas gdy amatorka Krystyna Stypułkowska, studentka filozofii, zagrała główną rolę żeńską. Później po latach Wajda mówił, że wybór Łomnickiego jednak nie był trafną decyzją. Potwierdziło się to może w tym sensie, że we wszystkich krytykach zagranicznych, w polskich niekoniecznie, znajduje się fraza, że jest to bohater wyjątkowo niesympatyczny, że to po prostu odpychająca figura, co oczywiście rzutowało na odbiór filmu. Zatrudnienie aktorek, amatorek wówczas też wiązało się z akcją pod tytułem Piękne dziewczęta na ekrany, którą ogłosił popularny tygodnik Przekrój i wylansował parę, prawda, pięknych twarzyczek. Między innymi Stypułkowska nie należała do tej grupy, ale między innymi, prawda, Basia Kwiatkowska, później przecież bardzo znana, Teresa Tuszyńska, Grażyna Muszyńska, która zagrała Do widzenia do jutra i parę innych. Rzeczywiście piękne, młode twarzyczki przedostały się wówczas na ekran.